I z przyjemnością zapraszam następnego mówcę, pan Tomasz Klech, główny specjalista wojewódzki inspektor ochrony środowiska. Bardzo pana prosimy o przedstawienie, czy żyjemy w czystym powietrzu, czy może w bardzo czystym. Bardzo proszę.
No, takich optymistycznych wniosków ja nie mogę niestety wyciągnąć. W pierwszej kolejności chciałem powiedzieć, jak oceniamy jakość powietrza, ponieważ jest to dość skomplikowany sposób niestety. Polski system dzieli województwo mazowieckie, bo zajmujemy się całym województwem, nie tylko Warszawę, na cztery strefy. Wydzielona jest Warszawa, miasto Radom, miasto Płock, jako największe miasta oraz pozostały obszar województwa, czyli strefa mazowiecka. W tych obszarach oceniamy kilkanaście substancji, które jest tutaj wymienionych, w podziale na ochronę zdrowia, jak również na ochronę roślin. Tutaj roślinami się nie będziemy zajmować. Z tego szeregu substancji będziemy dalej oceniać. Jak oceniamy, jak mierzymy? Mierzymy na kilkunastu stacjach automatycznych. To są stacje kontenerowe, tak jak tutaj widać, czyli dość duże. Tam mamy wtedy więcej analizatorów, bądź też w troszkę mniejszych stacjach manualnych. Nazywają się manualne, ponieważ tutaj jest większy udział w wyniku człowieka. Tutaj na mapkach mamy rozmieszczenie tych poszczególnych stacji. Jak widzimy, stacji nie jest za wiele, w związku z czym musimy się też wspomagać innymi metodami, głównie modelowaniem matematycznym. I teraz, tak jak mówiłem, oceniamy w strefach. Tutaj przedstawia się klasyfikacja stref dla tych substancji, z którymi mamy problem. Pomimo że całe strefy tutaj są zaznaczone na czerwono, nie znaczy to, że w całym województwie czy w całym mieście jest problem. Klasyfikacja opiera się na tym, że wystarczy jeden punkt pomiarowy w danej strefie i cała klasa strefy jest określana jako klasa C, czyli klasa z przekroczeniem. Czyli na przykład wystarczy, że w Mławie będziemy mieli przekroczenie, cała strefa jest klasyfikowana jako z przekroczeniem, ale później prowadzimy dalsze analizy, żeby wytypować konkretne obszary z problemami. Tutaj widać, z czym mamy największe problemy. Są to pyły zawieszone PM10, PM2.5, czyli bardzo pyły drobne, których tak naprawdę nie widzimy. Jest to wielokrotnie mniejsza cząsteczka niż średnica włosa. Oprócz tego Warszawa ma problemy z tlenkami azotu. Później opowiem, skąd się to wszystko bierze. Całe województwo ma bardzo duży problem z benzoafirenem. W tej chwili jeszcze nie mamy problemu z ozonem, natomiast jeżeli wejdzie norma, która będzie obowiązywała w roku 2020, wtedy niestety zaczną się problemy również z ozonem troposferycznym, czyli takim, którym oddychamy, nie tym, który jest tam wysoko i jest dla nas dobry. Z pozostałymi substancjami na szczęście już nie mamy problemów.
Tak jak mówiłem, wcześniej wyznaczyliśmy strefy, w których mamy przekroczenie, a następnie robimy ocenę i wyznaczamy obszary przekroczenia. To są przykładowe obszary przekroczenia dla benzoalfapirenu, czyli bardzo groźnej substancji, która powstaje głównie przy spalaniu głównie paliw w domach indywidualnych, czyli węgla, ale także jest emitowana przez samochody. Jak widzimy, nie jest już całe województwo, ale jak się przyjrzymy, to tak naprawdę każda kropeczka to jest miasto, miasteczko, centrum miasta, bądź też tak jak Warszawa się tutaj nam rozlewa, czy Radom, na troszkę większe obszary. Jaki jest wpływ głównie przemysłu na jakość powietrza? Tutaj mamy emisję pyłów z zakładów szczególnie uciążliwych. GUS tak to taką wprowadził klasyfikację. Od roku 96 widzimy bardzo duży spadek tej emisji pyłów. Jeżeli chodzi o pomiary, również w pewnym momencie to są pomiary wykonywane w centrum Warszawy. Wokalna to jest na Ursynowie i to jest ten zielony, ten taki żółtawy. Tak jak widzimy, w pewnym momencie od 96 nastąpił pewien spadek, ale stężenia zaczęły się utrzymywać na pewnym stałym poziomie. Rok do roku będzie troszkę inaczej. Oznacza to tyle, że przemysł przestał być tak naprawdę sprawcą przekroczeń PM10, a komunikacja, która utrzymuje się na mniej więcej stałym poziomie bądź też wzrasta, tutaj jej udział rośnie. Co też widzimy po emisjach tlenków azotu czy SO2. Tak jak widzimy, że spadek całkowitej emisji gazów spadł o 49%, dwutlenek siarki emisja spadła o 60%, tlenków azotu o 47%. Co widzimy po stężeniach SO2 bardzo dramatycznie, mocno spadały. Trzeba pamiętać, że w latach 80. w Polsce występowały kwaśne deszcze, właśnie z powodu między innymi emisji SO2. W tej chwili SO2 jest na tak niskim poziomie, że możemy powoli się nim przestać absolutnie zajmować. Kłopot natomiast jest z tlenkami azotu. Pomimo, że przemysł przestał je bardzo znacznie emitować, co widać po stężeniach z Kruczej, gdzie stężenia spadły, natomiast bardzo wysokie są cały czas na stacjach typu komunikacyjnego, czyli mierzone w bliskiej odległości dróg. Tutaj utrzymuje się to niestety na stałym, wysokim poziomie. Pan profesor wspomniał, czy żyjemy w czystym, czy bardzo czystym środowisku.
Prowokacyjnie trochę.
Tu niestety na wykresie widzimy, jak to powietrze jest nie do końca czyste. Tutaj mamy stację w centrum Warszawy, Warszawa dla Niepodległości, w sąsiedztwie dróg, gdzie mierzymy właśnie wpływ komunikacji samochodowej na jakość powietrza. Ta czerwona kreska to jest norma.
Tutaj jest przedstawiona ilość dni z przekroczeniem wartości normowanej. Dochodzimy tutaj no, w skrajnych przypadkach do 140-160 dni z przekroczeniem, czyli można powiedzieć, że nawet pół roku mamy z przekroczeniem. Na innych stacjach warszawskich nie jest aż tak źle, tak jak Ursynów poprzedni rok 2014, 2015 też się szykuje dość delikatny, że tak powiem. Ale tak jak widać, generalnie mamy problem w większości miejsc w kraju. Dość czysto ostatnio jest w Puszczy Kampinoskiej, jak widać. Jeżeli chodzi o ten benzoalfapiren, to jest ta najgorsza substancja, jego norma wynosi 1. Jak widzimy, stężenia w Warszawie są jednymi z najniższych w województwie, więc norma jest przekroczona tylko dwu-trzykrotnie. No, takim negatywnym przedstawicielem jest Otwock, gdzie dominuje właśnie niska emisja. Tutaj mamy normy przekroczone ośmiokrotnie. W 2014 roku w Polsce rekord to był chyba 16-krotnie przekroczona norma gdzieś w okolice na Śląsku mniej więcej. Jeżeli chodzi o pył PM2.5, czyli troszkę drobniejszy, tutaj na szczęście na razie nie ma tak dużych problemów, ponieważ w tej chwili w 2014 norma wynosiła 26, w tym roku będzie 26, więc jeszcze się mieścimy, ale niestety po 2020 roku norma będzie wynosiła 20. Więc tak jak widać tutaj żadna stacja w województwie mazowieckim nie spełni tego kryterium. Jeżeli chodzi o ozon, tak jak mówiłem, też jest odpowiednia norma. Norma wynosi 25 dni z przekroczeniem wartości 180. W tej chwili nie ma problemu, tylko po 2020 roku norma będzie wynosiła nie 25, a 0. Tak jak widać, będziemy mieli dość duże problemy z ozonem, ale to jeszcze przyszłość. Jeżeli chodzi o tlenki azotu, to jeżeli patrzymy na wszystkie stacje, które, albo warszawskie, które nie znajdują się bezpośrednio w centrum, bądź też w pozostałych miastach, nie ma problemu. Problem jest w centrum miasta, to są dwie ulice, Aleja Niepodległości i Warszawa Marszałkowska, gdzie odnotowujemy przekroczenia tlenków azotu. Żeby pokazać, skąd się troszkę bierze, kiedy jest najgorzej, to jest przebieg roczny stężeń w Otwocku, gdzie mieliśmy te najgorsze stężenia. Te słupki to jest benzoalfapiren. Tak jak widzimy, czyli ten okres zimowy jest najgorszy, czyli okres grzewczy po prostu. W lato te stężenia spadają niemalże do zera. Jeżeli chodzi o stężenia pyłu, to mamy dużą korelację z benzoalfapirenem i też okres zimowy są wysokie stężenia. Teraz jak to się rozkłada, bo stacje mierzą punktowo, dlatego mówiłem, że robimy również modelowanie matematyczne, które nam pokazuje, jak to się rozkłada na terenie całego województwa. Jeżeli chodzi o tlenki azotu, które są stężenia powodowane są głównie przez komunikację samochodową, no to widać właśnie, że tak naprawdę mamy sieci dróg. W całym województwie to nie jest przekroczone. Przekroczenia odnotowujemy w Warszawie, centrum miasta, jak również główne drogi dojazdowe.
Wszystkie główne drogi.
Oprócz tego dla pyłu PM10 to również jest centrum Warszawy głównie, ale też odznaczają się bardzo mocno te wszystkie drogi, tak jak w tlenkach azotu. Stężenie średnioroczne pyłu PM10 mamy podobnie. Pył PM2,5 również, no tutaj się zaznacza dość mocno ten Otwock jednak i Legionowo, które są dość znacznymi punktami na naszych mapach niestety, jak również benzoalfapiren. Tutaj centrum miasta jest od benzoalfapirenu wolne, ponieważ jest bardzo stosunkowo mało niskiej emisji, zwłaszcza tutaj centrum miasta jest podłączone właśnie do tych systemów centralnych, więc nie ma takich problemów, ale tak jak widzimy już tutaj Targówek czy Praga, miejscami już te problemy się zaczynają, nie aż tak dużo jak w Otwocku bądź tutaj w Piastowie, ale jednak zaznaczają się te obszary. Stąd też energetyka centralna jest czymś pozytywnym z punktu widzenia jakości powietrza. Jeżeli chodzi o ozon, tutaj główne problemy będą właśnie też dotyczyły Warszawy i centrów miast, ponieważ wiąże się to też właśnie z emisją tlenków azotu, głównie z komunikacji samochodowej. Tutaj mamy przyczyny przekroczeń, czyli bo nie zawsze jest tak, że w którym miejscu wyemitujemy, to w tym miejscu odczujemy te zanieczyszczenia. Stąd też Warszawa się troszkę wyróżnia, ponieważ jest bardzo duży udział napływu na Warszawę, zwłaszcza tej emisji powierzchniowej, bo to są właśnie przyczyny przekroczenia. Pył PM10 powstaje w Warszawie głównie 60% to jest właśnie emisja powierzchniowa, czyli ta emisja niska. To wcześniej było powiedziane. Warszawa wyróżnia się też dużym udziałem właśnie tej emisji liniowej z województwa, ale to jest głównie emisja właśnie samochodowa. Napływ spoza województwa też znaczący, a tutaj takie te małe czerwone, to niestety dobrze nie widać, to jest udział przemysłu. Tak jak widzimy, to jest 1, 2, 3%, więc praktycznie pomijalny do jakichkolwiek analiz.
Lokalnego.
Przemysłu w województwie.
Znaczy chyba mojemu koledze się troszkę pomyliło. 60% pyłu na obszarze Warszawy średnio to jest napływ spoza znaczy z pozostałej części województwa i z pozostałej części Polski. To jest mniej więcej 60% pyłu warszawskiego. To jest bardzo duży udział. Warszawa emituje, swój udział w pyle to jest jakieś 40 kilka procent. Także Warszawa bez współpracy z rejonami otaczającymi Warszawę no prawie nie jest w stanie poprawić swojej jakości powietrza. Tutaj chyba kolega powiedział coś odwrotnie już ze stresu.
No ale to jaki jest udział w tamtym wykresie tego, co w Warszawie jest?
To już właśnie to będzie, to jest ten wykres.
Natomiast jeżeli ja jeszcze przepraszam, bo jesteśmy z tej samej instytucji, natomiast w benzoalfapirenie to prawie 100%. Te przekroczenia dwu-, trzykrotne w Warszawie są generowane nie z emisji związanej W Warszawie, tylko z napływu z otaczających, bo to jest emisja związana z domami ogrzewanymi indywidualnie.
Rola metropolii.
Także Warszawa niemal 100% przekroczeń benzoazopirynu to ma generowane przez napływ i tutaj jakby lokalne działania warszawskie nie mają najmniejszych szans na poprawę jakości powietrza w tym parametrze.
Ustawa metropolitalna.
Tutaj widzimy dokładniej, 56% to jest na napływ z pozostałego obszaru Polski i świata na samą Warszawę. 30% pochodzi z samochodów z obszaru Warszawy, 13% to są domy ogrzewane indywidualnie z Warszawy, no i ten 1% w pyle to jest ten przemysł. O czym trzeba pamiętać, że emisja ta komunikacyjna to nie jest tylko to, co idzie bezpośrednio z rury samochodu, tak, czyli samo spalanie. To jest około 7, z tych 30% 7% to jest ta emisja z rury, 13% to jest ścieranie się klocków hamulcowych, opon czy asfaltu, natomiast 80% to jest wtórne pylenie, czyli w momencie, kiedy samochód przejeżdża przez jezdnię, unosi się cały ten pył, kurz i to jest bardzo groźne, co udowodniły badania w Krakowie. WIOŚ w Krakowie razem z miastem przeprowadził takie badania, gdzie zmywali ulicę na mokro bardzo często w okolicy stacji i tam wyraźnie spadły stężenia pyłu PM10.
Na jakiej wysokości mierzycie to stężenie?
To jest 3,8, 3,9 metra.
To jest normalizowane, czy to jest
To jest normalizowane, to jest taki pomiar powinien odbywać się, znaczy to też zależy w których miejscach, w pomiarach automatycznych to jest około 3,9 metra, bo tutaj możemy maksymalnie do 4 metrów dojść, natomiast w pobornikach manualnych to jest około 1,5 metra. To jest normalizowane, tutaj wszyscy mierzą tak samo.
Przepraszam, a czy macie mobilne stacje?
Nie używamy ich, ponieważ jest bardzo ciężko do końca ocenić na ich podstawie jakość powietrza, ponieważ norma jest średnioroczna i musimy mieć co najmniej 75% pomiarów w ciągu roku, żeby ocenić jakość powietrza. A tak naprawdę musimy dojść do 90% pomiaru, więc na podstawie stacji mobilnej, gdzie mierzy dość krótko, nie jesteśmy w stanie ostatecznych wniosków wyciągnąć. Ponieważ jeżeli trafi się nam tydzień gorszy, to będziemy mieli kiepskie wyniki, prawda? A jeżeli się akurat trafi w danym miejscu tydzień lepszy i porównamy później na przykład dwie miejscowości z różnych okresów, dojdziemy do złych wniosków po prostu. Tak.
Bardzo duże znaczenie jest warunków pogodowych, jest deszcz, taka pogoda jak teraz, zupełnie inna.
Jak najbardziej. Jak najbardziej to było widać na poszczególnych latach, prawda? Bo tutaj się emisje aż tak bardzo nie zmieniają. Tutaj jest krótkie porównanie Warszawy i Krakowa. Jeżeli chodzi o ten pył parametr PM, to tutaj jest porównanie też dość znaczące. W jaki sposób należy to naprawić to, co mamy, czyli rozbudowywać dalej te systemy centralne zaopatrywania w energię cieplną, zmienić paliwo węglowe, chodzi o paliwo używane przez odbiorców indywidualnych, aby sami nie opalali węglem. Jeżeli już nie mogą się podłączyć do centralnego, to żeby używali najlepiej gazu bądź oleju opałowego, energii elektrycznej.
czy w indywidualnych odnawialnych źródeł energii. Należy prowadzić termomodernizację budynków, prowadzić programy zachęcające do wymiany starych pieców, a także uszczelnić system gospodarki odpadowej, ponieważ bardzo często się zdarza tak, że jeżeli ktoś ma taki piec węglowy starego typu, to ten piec jest tak naprawdę piecem na wszystko. Ląduje to, co jest palne, ląduje w takim piecu, a później emisje i stężenia są bardzo wysokie. Jeżeli chodzi o emisję liniową, czyli o samochodową, tutaj możemy oczywiście całościowo planować, tak jak pan prezydent mówił, że trzeba całościowo planować, żeby jakiś znaleźć kompromis, rozszerzać zintegrowane systemy zarządzania ruchem drogowym, budować obwodnice miast, tworzyć strefy z zakazem ruchu, chociaż jak pokazują przykłady z zachodu, nie do końca ma to aż taki wpływ tutaj. Jeżeli chodzi o tlenki azotu w Berlinie, to było tak naprawdę do 10% spadły stężenia. Rozwijać systemy publiczne, stosować w komunikacji miejskiej niskoemisyjne samochody, jak również propagować wymianę samochodów na nowszy tabor. Dziękuję bardzo.